Ja jestem spokojnym człowiekiem, ale wszystko ma swoje granice.
Było.
Muszę uciec, muszę uciec. Muszę kurwa uciec. Frajer.
Ole dodge!
Ja bejtuję go.
Czy nie podejdźmy tu? No, bo mnie Katie najebała.
To nie wchodzimy w niego?
Kurwa.
Dojeb go, on jest bez flasha, zdaje się.
Oj.
Oj, chuj nas.
No healuj!
O kurwa.
Nie mam.
Ty, no nie gadaj.
Dobrze.
O!
O.
Dobrze. Zajebiście.
<laughs> Mordę heal, kurwa, heal za 10 sekund.
<laughs>
<laughs>
Nie przypominam sobie czegoś takiego.
Ale zostaw, kurwa, na chuj ty farmisz wilki, no.
Ja nie farmię, ja ci zniszczowałem.
Mhm.
Tam Zoe poszła.
Jakbym kurwa się nie zorientował, to by się zajebał.
Nie Zoe, tylko Caitlyn.
Co? Jak śmiesz tak mówić w ogóle? Masz szydzika.
A nie, Caitlyn nie ma blue.
No tak ci nie wierzę.
A masz shieldzika i zapomnij o tym, co przed chwilą widziałeś.
A, no nie ma.
Ale ja nie wiem, o czym wy mówicie nawet.
Co? Ale wypierdalaj w tej farmie.
No kurwa, liszuję ci ją.
<laughs>
Będziesz miał tam w chuj ludzi w tym kledem.
Spokojnie, zabrałem mu wilk.
Nie.
Kurwa, no i czemu ten kled leci w niego? Nie, wytłumacz mi to, wytłumacz mi to. Czemu gościu stoi tutaj, ja tutaj i erkuję tutaj i on leci w niego? No przecież to jest...
Może był minimalnie przed tobą czy coś.
Nie był! Człowieku chyba kurwa nie dał.
A może dał E przed tobą?
A jakbym chciał, żeby w niego poleciał, to by go kurwa wyminął, no. Co mnie podkusiło, żeby kurwa czogatem zagrać?
Kin.
<laughs> Masz rację. <laughs>
<laughs> Wiem, bo mówiłeś.
Idę na mida. Znaczy na bota.
Chciałbym tylko powiedzieć, że nie ma opcji, że to w mnie trafiło.
A.
No nie.
A mi jest bez flesza.
No ale...
To jest...
Zajebiście. W końcu zrobiliśmy.
Kali nie ma. Ej, a to jest super.
Może zacznę coś robić.
O, tak myślałem właśnie.
Idę!
Tu jest. Odsuń się od niej. Czemu ty siedzisz kurwa w tym?
Johnny, podejdź tu!
Odsuń się.
Kurwa, chciałem ją kopnąć do was.
Ale oro śniady.
Prawo, prawo siły.
Ale dobry leasing.
Spierdalaj daję.
<laughs>
Ja tu jest wart. Siadaj! Kurwa! No milimetr, nie? O. Dawaj wardzik do przodu.
Nie.
No i kurwerkę mam!
Nie mam warcika!
Ja pierdolę.
Nie ma Kali.
No jeszcze, dobra tam.
Nie wiem, po chuj my to chase'owaliśmy nawet.
No nie wiem, po chuj tam biegłeś, przecież ty biegłeś.
No właśnie,
Jak się chciałem wycofać, to ten do mnie krzyczy, że ma erkę. I mam lecieć dalej.
Czemu go posłuchaj.
Nie wiem, czemu ja tej kurwy słucham momentami, naprawdę.
<laughs> To jest typowy gracz Yuumi, kurwa, leć w pięciu mamerkę, no do chuja.
<laughs>
Spokojnie, zaraz FF-a możemy dać.
Jeszcze healuję cię zjem, żebyś szybciej biegł. Nie mogę, kurwa. FF Jungle Deep, ty kurwa jeszcze napisz, że ci nic nie powiem.
Tak.
No DPS, kurwa, no.
No ale tak, ale za całokształt przyznam się, ale nie za tą akcję do chuja. Jak mnie wkurwi. <laughs> Dawaj mamerkę, kurwa, no nie mogę. Ja pierdolę. O tej grze nie mówimy.
To jest
Dejmiemy go, odwrót!
temat tabu.
<laughs> No dawaj Erkę mam, kurwa. <laughs> Nie mogę z nim.
Ja, nie no, masz honor za tą piękną, przegraną dżunglę.
<laughs> Masz honora za tego przejebanego już topa.
<laughs> No i zajebiście. I tak zrobiłem.
No, serial.
No mida gankował cały czas.
Zrobiłem większy od Iverna, nie możecie powiedzieć, że...
A.
Nie możecie powiedzieć, że Jungler Div, bo mam większy damage od Iverna.
Jungler diff.
<laughs> Jednak możecie. W ogóle, wiecie, jak mi się miło zrobiło? Jest taki jeden ziomek w szkole u mnie, którego imienia nie znam, on mojego na pewno też nie. Jedyne co my robimy, to się witamy, kurwa, nie? I
Nie no, kurwa.
raz mi pionę zbił i powiedział, że mam zajebistą kurtkę. Ale mi się miło zrobiło, słuchajcie.
Szkoda.
Czemu szkoda?
A.
Że ci się miło zrobiło. <laughs>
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 Nie no, śniady. Komodo hype dla kolegi.
Co?
<laughs> Kurwa, a mogłeś nic nie mówić. A mogłeś!
Nie no, czemu znowu z grubym na bocie?
Nie wiem, nie chcę mi tego supporta grać.
Nie no, teraz to nawet nie była nasza wina, że to... O kurwa, świat.
To ona mnie zabije. Ona mnie zajebie!
Zostaw go.
Widzu!
Czemu się przyczepiłeś?
Wypada trafiać tym kseratem. <laughs>
Autentycznie trafiłem tylko E, ale ty jesteś pizdą. Wychodzę wyższy. Nie mogę.
On wysypał siebie? <laughs> To siebie powiedział, że jest pizdą.
<laughs>
Nie mówię, że ma dwubiegunowość. Kurwa, wyjeb. O, chuj.
Pierdolę!
O, ale save.
A jebać to, tepuję po tego skurwysyna.
On cię zabije.
Dlatego nie rzucałem erki od razu, bo wiedziałem, że...
Nie zabijesz.
Dobra, jakby wyjebane mam już tą grę, ale mam jedno zasadnicze pytanie. Jakim prawem Wiktor, stojąc 5 sekund pod turetem, gdy już mnie zdążył zaatakować, nie dostał ani jednego turet hita, kurwa? Ten turet to kurwa śpi?
No dostał.
<laughs>
No,
No przestań!
Naprawdę!
Ten tam nie zajebie.
Widzę, kurwa, no.
Ja jestem, kurwa, ja jestem spokojnym człowiekiem, ale wszystko ma swoje granice, kurwa.
Ej, trafiłem Q. Idą, kurwa, idą, kurwa. Spierdalaj!
O kurwa!
Ej,
Widziałeś to?
No i koła, spierdalaj.
ale no, ej, ale coś jakbyśmy tam... Aj, chuj.
Dawać ją, dawać ją.
Możemy, możemy.
Kurwa.
Nie możemy, tam
O nie.
Byśmy widzieli cokolwiek, to było...
O kurwa.
<laughs>
Z takimi wardami ciężko coś widzieć.
Który debil tak...
A ten jeden wart, kurwa, <laughs> przez całą grę.
Oni się...
A tu jest drugi. <laughs>
Ten Bart powiedział wszystko o grze.
No nie mogę, kurwa, nic zrobić, bo ta Poppy mnie... Ja nic nie jestem w stanie Lee Sinem zrobić w Poppy. To jest taka kontra na mnie.
No. No i nawet...
Dawaj ty kurwy!
Ej.
Nie! Daj mi Ignite'a!
No i tak nie ma sensu.
Pokrzam. Dajmy FF-a, tylko teraz niech nikt nie kliknie FF-a przez przypadek, no nie.
Nie no, teraz już tam tak. Skacze.
O, ty dziwko!
Nie skacze.
Coś tak czułem, że on się wyjebie później.
Czemu musisz być kurwa? Mogłeś to zachować dla siebie.
Master powinien cofnąć.
Ale się nie mówiłem o tobie.
A, okej. No to jak tylko ja się wyjebałem.
Kurwa, zobacz.
Master zwardował właśnie.
<laughs> Jesteś taką kurwą niesamowitą.
No.
Gdzie?
A, bo się na nią wyjebał.
Napisz to kurwa na Facebooku jeszcze, no przysięgam. <laughs>
Nie widziałem nawet tego teraz myślę.
Poczekaj, bo ja nie mam szóstki jeszcze, nie?
Oni mają.
Wezmę wilki i cofam.
Ty bez kitu, przynajmniej jeszcze więcej farmy niż ty, śniady.
Ja pierdolę, nie gadaj. Dobrze, że mi to mówicie, bo ja jestem ślepy ogólnie.
A czy ty kurwa się tam jak nie kupiłeś?
Nie widzę. Na chuj mi.
Zobacz, grasz na junglera autoatakującego i topa autoatakującego.
Ale kupię je ogólnie, tak, ale no na razie.
A, to nawet nie trzeba.
Kurwa.
Na chuj mi, jak ja z nim wygrywam. Teraz odjebałem po prostu.
Czemu odjebałeś?
Po chuj ty w ogóle zadajesz te pytania.
Ja nie no,
Ty jesteś jak to wkurwiające małe dziecko w poczekalni u lekarza, co na mnie patrzy się pyta, czy mam grę na telefonie. Mam, ale ci kurwo nie dam.
A ja uwielbiam.
A miałeś kiedyś taką sytuację? Bo ja nigdy.
Ja miałem. Myślałem, że temu dzieckowi w końcu wypierdolę.
Co musiałem... Nie, dobra.
No bo on tak po prostu nie, mu nie wystarczyło. Ale dlaczego?
no.
Mówię, kurwa, gdzie ty masz matkę? O, znowu mnie na zajebie.
Nie mam.
300 golda potrzebuję. No, wygrywam na nią, nie trzeba tej bijek.
Gruby, przysięgam, ty już nie jesteś śmieszny, jesteś tak niesamowicie denerwujący, uspokój ty się, bo naprawdę, przez to nie masz żadnych przyjaciół poza nami.
No już...
A właśnie mam.
Chuja masz.
Nie no, mam.
Nie liczą się rodzice.
O ty, no to chuj nie mam.
Nie, nie!
Ja pierdolę i będzie mi pierdoli nad uchem. Ty myślisz, że jak będziesz tak pierdolił, to cokolwiek się zmieni?
Oni się nie boją moich beczek w ogóle, żeby je zniszczyć. Oni się w ogóle nie boją, że przegrają i ich zostaną prawie zone-shotowani.
Ale kurwa, się za... Kurwa, zapomniałem, chłopaki.
A mastera.
Kurwa, no łódź. Oj.
Ej, wbijam!
Ej, uwaga.
No nie wytrzymam. Ty, on wbił.
No mówiłem, że wbijam.
Przecież wiem.
Ja to zajebista pozycja dla mnie.
No mówiłem! To nie słuchali.
A! Dobrze, ale zwierzęta z nas.
No i łatwo.
Koniec gry.
Ale zwierzęta z nas są, chłopaki.
<laughs>
<laughs>
No i tak gramy, nie?